Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani, dzień dobry.
No.
My na działeczce działamy.
Działamy. Właśnie rozpalam grilla.
Słoneczko zaszło, ale jest ciepło.
No jest fajnie.
Jest fajnie.
Założyłem ten kran z temu za 3 zł czy coś, to pokażę wam za chwilę, nie?
Zaraz pokażesz. No. Tak.
No.
Bierzemy się. Ty bierzesz się, pokaż za ten.
O, za ten to no, chabazi.
Za likwidację tego. Chabazi na ten.
I tu mamy naszego chabazia małego.
Tak.
Patrzcie, jak zarosło.
To wygląda tak.
No.
A zaraz ja się za to wezmę i zobaczycie, jak to będzie wyglądać. W tym roku będzie posadzony szczaw,
No.
pietruszka naciowa, na zielono będzie.
<laughs>
Szpinak i oregano.
Tak jest.
Także tu będzie to posadzone. Ja się zabieram, jak posadzę, to pokażę Wam, jak to będzie wyglądać. Nogami.
No, patrzcie. Chyba 3 zł kosztował całe. Tu mała przeróbka i dopasowany wąż. No ale pasuje wszystko. Tu Becia będzie sobie moczyć.
Ja się moczą już.
Moczą się. Śliwka kwitnie. Widzicie? Jak ładnie. Zaraz wam pokażę jeszcze czereśnie.
Czereśnie, a później pokaż tą. Ta ma tak dużo pąków.
No. Czereśnia kwitnie. Patrzcie, jak kwitnie. Ta malutka zaczyna kwitnąć. Patrzcie, jak się rozwinęły. Tu pod płotem. Jeszcze pokażę wam wiśnie. Idę robić grilla pomału.
Tu. Pokaż na każdej gałązce, patrzcie tu.
Patrzcie.
Tu, patrz. Normalnie kwiatek na kwiatku, tylko żeby nie zmarzło. W tamtym roku nie było nic, ona odżyła, w ogóle te drzewka odżyły, bo nie miały owoców.
No. Nie powinno być też tak dużo robaków.
Ale w ogóle jaka wysoka, przecież my ją taką małą.
Tylko ona wielka, taka malutka była.
Uważaj mi tam na ten nie wchodź.
No wiem, na rabarbar.
No.
To nie stoi na rabarbarze.
Tam nic nie wiesz, czy tam jest wszędzie posiany rabarbar.
Widzicie, krzyczy na mnie.
Tu i teraz tu się biorę i zaraz będę sadzić.
Patrzcie, jak już ładnie.
No.
I teraz tu się biorę, mam trochę ziemi.
Patrz, i tu zostawiła grabki, żebym sobie w nogę wbił.
To patrz pod nogi.
No. Parę truskawek zostaw tych ładnych.
Tu zostawię truskawki.
Te zostaw, no.
Ale tutaj nie, tu nie będzie truskawek. Tu posadzę coś innego.
Jarmuż.
Nie wiem, co tam mam.
Coś tam posadzimy.
Tak.
Dobra, idę robić, szykować grilla, bo już się rozpalił. O, fruzia pod orzechem, ale orzech jeszcze nie ma, nic. Jeszcze ma takie malutkie pączki, a ta widzicie jaka mała, a w tym samym czasie posadzone ta wiśnia. Co jest słabo jej to idzie. Fruzia? Fruzia! Hej! Widzicie, jak Becia ładnie wysprzątała? Tu był kiedyś nasze kiwi kiedyś było.
Kiwi.
Pokaż, co zostało.
Który oczywiście.
Tu o, same korzonki suche.
I one są jakieś takie spleśniałe.
O.
Nie, to nie ma co, to wszystko było suche. Także wy tego. Tu będą co dzisiaj posadzę? Jeszcze zaraz zobaczę, czy można. Tu będzie słonecznik.
No, można.
Przywiążę się do tego, żeby się nie złamał. I posadzę słonecznik.
No.
Dobra, biorę się dalej za robotę.
O. Widzicie, jak ładnie? Truskawki Becia odkopała.
No. Teraz jeszcze troszkę tu ten rabarbar zrobię i po drugiej stronie jest rabarbar.
No.
Taki mamy, ale u nas zawsze był mały.
Małe, marny.
I nawozu daję i tu była ziemia z kompostownika.
No.
Ale o, patrzcie, jaka tu jest ziemia. Sucho i twardo. Normalnie można, nie idzie tego nawet wykopać.
No.
I oczywiście tu już jest ćma bukszpanowa. Już pieprza. Ile ja już pieniędzy wydam na te różne preparaty i...
Nic. Coś tam się kopci, idę.
Dobra.
A, Becia stwierdziła, że kiełbaski są nieupieczone.
Tak, ja lubię prawie jak są czarne.
No.
Już coraz mniej.
Coraz mniej.
Te grube się potnie sekatorem później.
Ty może, ty.
Tu troszkę nam się przypiekło. Ale właśnie takie fajne tam pod spodem są moje kiełbaski.
A ja lubię spieczone.
A Becia lubi spieczone, a Majcia ma piłeczkę swoją i jest szczęśliwa. No, te grube tylko zostały i tam parę jeszcze.
No, bo to jest za grube. Posadzam, to możesz pokazać. Groszek posadziłam.
Dobra, zabiorę wam tam, gdzie Becia posiała coś. No, nasz czosnek rośnie. Tu widzę, Becia groszek dosiała. Tu czosnek. Tam też coś posadzone. Patrzcie, jak ładnie. Nie ma już chwastów. Widzę groszek. Tam groszek. No i coś z tego będzie. Fruzia. Nie wiem, czy pokazywałem, ale mała czereśnia też ma kwiatki. A Majcia węszy. A Majcia węszy, bo tu koty przychodzą. No ta czereśnia też ma już nawet ładnie wygląda. Kwiatek na kwiatku. No i tu następne się rozwijają nasze tulipanki. A, wszędzie za mną. Wracamy.
Tak, wracamy.
Trochę porobili. Coś tam upiekli.
Jeszcze jedna osoba została na działce.
Jedna osoba jeszcze jest tylko.
Tak, bo już prawie 19.
No. Ale on przyszedł późno.
No, on przed chwilą przyszedł.
Nie wiem, czy tam coś kosi. Ale Becia obsiała dzisiaj pół działki.
<laughs> Nie, my tam mało mamy, widzieliście tylko w tych skrzyniach, bo tak to ziemia taka, że kilofem można by było walić.
No. Ale w tym drugim te truskawki całkowicie zmarniały, nie?
No.
I to te kupne. A te nasze, co dzikie tam były, jakoś tam się trzymają. Odporne są jak stonka, nie?
No.
No, ziemia twarda jak kamień.
Posiałam trochę szczawiu. Posiałam, co ja tam jeszcze posiałam? Szczaw. A na natkę pietruszki. Taką, nie pietruszkę, tylko na natkę pietruszki.
A ćwikłowe te też? Nie.
Oregano posiałam.
Buraki też?
Nie, patrz, zapomniałam.
No to następnym razem.
Dużo groszku, bo ja lubię groszek, także dużo groszku.
Majcia też lubi sobie skubać z krzaczków.
Tak, także groszek u nas musi być.
Słonecznik.
Słonecznik, tak, bo
A w jednej pace był jakiś taki...
mały. Ja go rozsypałam tak o, co będzie, to będzie, nie urośnie, to nie urośnie.
No. Był taki malutki.
Tak. Nie, tu jadę na wprost.
Jednak to jedziesz.
Tak.
A, bo tu ludzi będzie, bo musimy chleb kupić, bo w ogóle chleba nie mamy.
Nie. Nie mamy chleba, ani powiem wam, że jestem już tak zmęczona, że nie chce mi się piec.
No. A patrz, znowu ten kolorowy samochód.
W ogóle
Żółto-niebieski.
nie chce mi się piec, także.
Pojedziemy jeszcze gdzieś do sklepu. Patrz, Biedronka towar wozi.
No, miałam kupić, miałam iść tutaj do takiego mojego sklepu, ale mówię, pojadę do Biedronki, zobaczę, może truskawki mają w promocji.
No.
To bym sobie wzięła.
Ale nasze te w tym jednym truskaweczki ładnie wyrosły. Powiem wam.
No, ale małe te truskawki.
Mhm.
Małe. Co ma być, to będzie. A któraś z was mówiła, że w tej kiełbasie, co wam pokazywałam, że więcej razy nie kupię, tej żywieckiej, że tam jest gorczyca, a nie ten kminek. Gorczyca też jest, ale najwięcej jest kminku. Gorczyca mi tak nie przeszkadza, bo nie przeszkadza mi, zjem gorczycę, ale kminek, słuchajcie, kminek i kaszę manną to ja wszędzie rozpoznam. Bo to nie lubię kaszy manny i nie lubię kminku.
A ja próbowałem i to jest kminek.
Tak, to jest kminek na 100%.
No.
Ja kminek wszędzie poznam ten smak. Po prostu nie przepadam za to.
Mi nie przeszkadza, ale Becia nie lubi kmin.
No, nie lubię po prostu. Więc na przykład coś, co będzie miało kminek, mi zawsze nie będzie smakować.
No.
Więc to takie próbowanie, na przykład nie lubię flaków po zamojsku.
Zjeść zjem, ale ja za nimi nie przepadam.
A ja uwielbiam, nie?
Tak, więc nie mogłabym na przykład być testerem flaków po Zamojsku, bo ja po prostu za nimi nie przepadam i nie zawsze będą mi smakować.
No.
Ale flaki rosołowe w rosole.
Patrzcie, 19 stopni jest wieczór.
No, ale w rosole flaki, o to tak, bo ja je...
A dla mnie to woda z kluskami.
<laughs> Bo ja je...
Jak rosół, o. No bo to samo.
No, bo ja je lubię, więc ja tutaj smaki rozróżniam.
No, Becia sobie zupy nagotowała grzybowej i je ją sama, nie?
<laughs> Ale ja lubię.
Bo dla mnie za rzadka.
Ja lubię.
Ja to nauczony taki.
Ale tam zostało jeszcze ten, to ja ci zrobię pomidorówkę.
Dobra tam.
Nie, no bo tam zostało, także pomidorówka będzie, nie wiem, będziesz chciał z ryżem, czy...
No, pomidorówkę lubię. Z ryżem, no dawno nie jadłem.
No to ja tylko ryż gotujemy osobno,
No, ja wiem.
bo tak to będziesz miał później, jak że łyżka staje.
No ja to lubiłem takie zupy. Jak w wojsku byłem, to.
No, także ja zaraz nastawię pomidorówki. Będziesz miał na jutro.
I to jest prawda. Wojskowe zupy, jak nalali grochówę, to w środek wstawiało się łyżkę i ona stała.
No.
Ale to tak robili, żeby żołnierz się po prostu najadł.
Bo do grochówki wojskowej dodawali mączki grochowej.
Tak, bo one były z torebki.
Tak. Z torebki.
Z torebki, z worków.
Tak.
Takich 25-kilowych.
No i ja właśnie, ja jak robię grochówkę i żeby ją zagęścić, kupuję po prostu grochówkę w torebce, bo tam 60 chyba 8% to jest mąka grochowa.
No, tam nie ma żadnych tam śmieci.
Przemielony groch. Tak. Można kupić kilogram mąki grochowej, no ale co ja będę z tą...
No, grochówkę się robi raz na ruski rok.
Tak. No raz w miesiącu niech będzie grochówka. No to ja potrzebuję 2-3 łyżki.
Nawet nie, no.
No. Żeby zagęścić, więc tak, dlatego kupuję grochówkę w torebce i po prostu zagęszczam zupę, bo groch daje taki okrągły.
No to się kupuje grochówkę.
Dla mnie mogłaby być taka rosołowa, ale ty lubisz taką bardziej gęstą, więc...
Mhm.
I jak fasolówkę robię, to też kupuję zupę z fasoli i tam prawie 70% to jest mąka z fasoli po prostu. Fasola przemielona.
No, tak samo jak Becia zrobi krupnik, to jem tylko ja.
Ja nie przepadam za krupnikiem, zrobić zrobię, ale znaczy zjeść zjem, tylko że to nie jest tak, żebym ja go po prostu, nie wiem, przepadała i musiałby być non-stop krupnik. Ale ostatnio zrobiłam na żołądkach, był pyszny, co nie?
Co nie? No.
Na żołądkach kurzy, czy to były z indyka? No mi chyba z indycze żołądki.
Indycze chyba. Tak, bo to takie fajne.
Bardzo, tak.
Talerz zupy i jeden żołądek. I się człowiek naje jak bąk.
No.
Nie wiem, tak planujemy może pojechać, słuchajcie, na tydzień czasu na działkę. My tam wszystko mamy, prąd mamy, wodę pitną mamy.
Woda już jest.
Tak.
Prąd jest.
Prąd, no dlatego mówię.
Do sklepu jest 50 metrów.
Tak, do sklepu mamy blisko.
Może 100.
Już tam spanie mamy, kuchenkę, no wszystko tam mam. Lodówkę mamy, kuchenkę elektryczną mamy. Kibelek mamy.
No. Także wszystko jest na miejscu.
Tak. Mamy niedaleko od ludzi, bo to nie jest na jakimś uboczu.
No ale tam ludzie śpią.
Tak, tak, u nas ludzie śpią. Kurki trzymają, gołębie trzymają.
No, kurki mają takie. Te małe.
No, ozdobne.
A coś dzisiaj nie krzyczały te kogutki.
No, dzisiaj nie słyszałam ich.
Dzisiaj były grzeczne.
Czy rano wstajesz, kogut pieje, to czujesz się normalnie jak na wsi.
No, jak na wsi, no.
Ale mi się to podoba.
Becia jedzie 50.
Jeden jechała.
51.
Normalnie.
Będzie się działo. Ludzie chodzą na spacery, bo jest tak ciepło.
Patrz, z krótkim rękawkiem.
No, 19 stopni. A, i milicja odpoczywa sobie na przerwie.
No.
Nie, on pusty jest.
Tak?
Ukradli milicji samochód. Nie. Może gdzieś poszli.
No dobrze, tu jeszcze zobaczymy i...
Może na działki poszli, bo ktoś palił. <laughs>
Można palić, byleby się nie kopciło.
O, ale żeśmy trafili.
Byleby się nie kopciło. Jak się pali suchym, takim sezonowanym drzewem, to nawet nie widać dymu. Dzisiaj niedziela palmowa.
No, ludzie polemki. Po co pani biegnie? Jak za panią jeszcze idą.
No.
Dobra.
Tak, bo inaczej w ogóle nie przejedziemy.
No. Byłem kiedyś mały.
<laughs>
To tu chodziłem na religię.
Ja też tu chodziłam kiedyś na religię.
Ale pan zostawił samochód, no na skrzyżowaniu.
Mhm.
No tak trzeba mieć tupet, nie?
No.
Na skrzyżowaniu zostawić samochód. Także idziemy z Becią do Biedronki. Na dzisiaj tyle waszej wycieczki. Będziemy się z wami pomału żegnać. Dziękujemy za wszystkie komentarze.
Tak, bardzo dziękujemy.
Oglądać proszę mi tu sernik krakowski, bo jest pyszny. Ja
Taki jak za PRL-u.
dzisiaj z kawusią sobie wciągłem kawałeczek.
Tak.
No.
I jest naprawdę bardzo łatwy. Jest to jeden z łatwiejszych serników.
Tak jest. Także tu możesz koło drzewa stanąć nawet, nie ma słońca w ogóle. To.
Koło drzewka.
No, także żegnamy się z wami. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa pa.
Pa, pa.